Witam, moi drodzy, chcę Wam pokazać jakiś krótki trening, taki instruktażowy, ale tym bardziej chcę Wam to pokazać, jakikolwiek trening, żeby Was zachęcić do czynnego udziału no, w biegach, czy w sporcie, czy w gimnastyce. A to tylko dlatego, że ja sam już mam ponad 50 lat i to dużo ponad 50 i jeszcze potrafię, nie, coś ze sobą robić. Także Was wszystkich chętnie zapraszam. Czyli może zacznę od jakiejś tam rozgrzewki. Od jakiejś rozgrzewki, tak. Okej. I jest. I dwa. I trzy. Chodź. I dwa. Trzy. Go. Mój operator dobrze kręci, bardzo dobrze kręci. I tak, mamy do 10 już prawie. Ok. To jest bardzo trudne, skomplikowane ćwiczenie, ale warto próbować. Troszeczkę rozgrzejemy biodra. Pokręcimy. Pokręcimy. Dobra, ogólnie. Drugą nóżką. Nóżkę. Nóżką. Czasami, żeby się obronić. I tu. I tu. I tu. I tu. Dobra. Teraz na krótką bieżnię.
Biegnę, biegnę. I robimy takie kółka. Co najmniej 5. Kamerzysta dobrze kręci. Ciao, kolejne okrążenie. Idziemy dalej. I kolejne okrążenie. I kurwa nie poddajemy się. Będziesz miał 100 lat i biegasz, biegasz kurwa. I przyspieszamy. I zbliżenie na sportowca. I się kurwa nie dajemy, nie dajemy się. Power. I od razu przechodzimy do pompek. Hua. Pompki najlepiej sejken na kostkach. Idź, ni, sa, si, go, ro, six, chodź, kiu, dżu. Yeah. Tak, to taka krótka prezentacja, że jeszcze mogę. A mam już, wierzcie, nie? Powiedziałem ponad 50, ale to już prawie stuwa. Dokładnie 87 I pół roku mija jutro. Czyli taki wiek coś znaczy. To trochę żartów. Ciao, dziękuję. I proszę o klikanie na mój film. Proszę o lajki i pozytywne komentarze. O to, że jednak można zachęcać innych, nie? To oczywiście minuta mojego treningu. Mógłbym tak cały dzień w sumie. Hej, ciao. Ciao.